Halo?
Jadę Mercedesem Actrosem, jadę po profile do Huty. Coś podziało się prawdopodobnie z hamulcami i zjechałem w Pobiedniku, tam przy Igołomskiej na stację benzynową. Potrzebowałbym pilnie pomocy, bo czekają ludzie.
Co tam się skaszeniło?
Prawdopodobnie hamulce coś trzyma, no dymy się pojawiły tam.
To jest solówka, czy to jest jakaś tam naczepa?
Naczepa.
Pół godziny pan tam wytrzyma, bo szybciej to chyba nie dojedziemy.
Ja czekam na jak najszybciej przyjazd.
Dobra, i to jest jeszcze raz actros, tak? Z naczepą, nie?
Tak, tak jest, tak jest.
15 kilometrów mechanicy pokonali w 25 minut i są już na miejscu. Awarii uległa naczepa Wielton z 2004 roku. Jest to trzyosiowa popularna firanka typu Mega z obniżoną podłogą.
Dzień dobry. Poszło to koło. Ja do Huty po profile. Do 15 tam jest awizowany odbiór tych profili.
A co jak się nie wyrobimy?
24 godziny muszę czekać i auto nie zarabia.
Rozbieramy, patrzymy, co się podziało.
Zablokował się zacisk hamulcowy, rozwalił oponę. Ściągamy koło.
Jaki to koszt?
150 za dojazd i po 120 będziemy liczyć godzinę i ewentualnie części.
Części.
Czekaj, spróbuję tak. Czekaj. O, dobra. Wyszła. O ładnie O
Po kole. Czekaj.
O, ho, ho.
Opona cała wybuchła od temperatury. Na szczęście ta guma gdzieś wypadła, bo normalnie tą gumę zawija, ona się kręci i robi spustoszenie we wszystkich kablach, pneumatach. Teraz musimy znaleźć, czemu ono się tak zagrzało. Kręci się to? Stoi, nie? Na dębowo.
Stoi, stoi.
Dobra, próbujemy to rozluzować.
Najpierw Tomek odkręca dwie śruby od siłownika hamulcowego.
Idzie?
Na razie nic nie idzie. Czekaj, spróbuję podlać.
Idzie?
O, czekaj. Kurwa, idzie wszystko ciężko, wiesz?
Dobra, grzej ją.
Podjazd ten palnik.
Żebyśmy gwintu nie ukręcili, bo jak ukręcimy gwint, to też będziemy w dół.
Idzie.
O, widać, widać.
O kurde, ile się wysypie. Dobra. Odłożymy go na ziemię, rozepniemy sobie czujnik. Powinien chodzić luźno. Oż coś kurwa go blokuje.
To się powinno obracać swobodnie. Problem jest w zacisku. Jak to zacisk, to w nie?
To musimy go najpierw ściągnąć, żeby zobaczyć.
Zacisk hamulcowy odpowiada za pracę klocków na tarczy. Tomek demontuje go na części.
O kurwa, patrz w jakim stanie klocki, kurwa.
Klocki całe popękane. Jedna, dwie trasy maksimum i by się to wysypało, ale one od temperatury całe spękały.
Drugi to się w ogóle cały rozkleja dookoła.
To trzymało cały czas koło, te klocki cały czas pracowały o tarczę. Tutaj się generowała bardzo duża temperatura, stąd ten wystrzał koła.
Awaria w Actrosie wyniknęła z ciągłego nacisku klocków na tarczę hamulcową. To doprowadziło do nagrzania się tarczy, która dotyka piasty, piasta felgi, a felga opony.
Tarcie wytworzyło wysoką temperaturę. Wtedy nie wytrzymał materiał i opona pękła. To jednak nie koniec złych wiadomości dla kierowcy.
Ale łożysko też, z tego co słyszę, to ma pan uszkodzone. Zobaczymy na luz. O, widzi pan.
Jest luz, ewidentnie to się trzyma.
Winowajcą jest stojący zacisk hamulcowy, no i jeszcze rozwalone łożysko, które szumi. Więc musimy wszystko zdemontować, no i będziemy mieli problem, żeby się wyrobić czasowo, prawda?
Bo jak my się zaczniemy z tym pierniczyć, to pan na jutro na 15 nie zdąży.